Mniam, mniam, pyszna, przepychota.
Mniam, mniam.
A kiełbasko, chodź tu do mnie.
Siema.
Siemanko.
Jedziemy sobie. Piękna pogoda. Gdzie to jedziemy?
Do Hawirowa na mecz z Opawą. To jest druga liga czeska. O trzeci poziom rozgrywkowy. Zobaczymy, jak się bawią.
Ej, Mija, jak się bawimy? O, Mija bawi się świetnie. <laughs> Zaraz przystanek KFC. A kto jest takim kłamczuszkiem, udawaczem? Patrzcie, patrzcie jak mi... Co tam dzisiaj przygotowujesz dla nas? Jakiś ryneczek przygotowałeś się?
Jasne, że tak. Jasne, że tak.
Jak ci się podoba miasto?
No budynki fajne.
A jaką zabawę polecasz podczas jazdy autem?
Co przypomina ci chmurę.
Chmurkę. Patrzymy na chmury i mówimy, kto co widzi.
No a teraz chmura przypomina krokodyla, który je nóżkę z KFC.
KFC. Dobra, jesteś głodny po prostu. Jak to wybrał KFC-aka?
Ja.
Mówiłem, że na wyjazdach nie jemy tylko w McDonaldzie.
No.
Jeszcze korzystamy z lokalnej kuchni.
A wiking w domu oczywiście, nie? Smakowa.
Dziękuję. Zobaczcie, ja tutaj z Miją takie skromne zestawy kupiliśmy sobie, a tu żona, patrzcie. Patrzcie, ile żona tutaj jedzenia.
Kłamca.
Jak tutaj utrzymać taką kobietę tutaj? Tyle jedzenia wcina. A my tutaj skromnie dwa kawałeczki i jedziemy jak sportowcy. Nie, Myśka?
Byl ještě ozbrojený a ve zbroji, tak mu údery a kopy byly celkem k ničemu, proto musel vzít děti, protože v něm rozvíjíme.
Myśka, co to? Odpust jakiś tutaj jest.
Ale coś z drużyną związane.
Zakázané.
Jaki wynik?
Ja obstawiam 6-2 dla AZ.
Dobra, 3-1 i ja 6-0.
Mój wynik już jest nieaktualny, bo mówiłam 3-1, a jest 4-0. A ty mówiłaś 6-0, nie?
6-0.
A, to może trafi ona.
Myśka, na co masz smaka teraz?
Na kiełbasę. Kiełbasa.
Mówisz, że będzie pyszna?
Niam, niam. Pyszna.
Niam, niam.
Przepychota. A kiełbaska, chodź tu do mnie.
<laughs>
<laughs> Bo mi tak smacznie.
Brawo, brawo, brawo! I tam jest Głodomor. Mówiłaś, że 6-2 to przesada, jest 6-1 i jeszcze zostało 9 minut.
Pamiętam ostatnio wynik.
No, jedną bramkę. Teraz u mnie za jedną bramkę, ale myślę, że to się nie skończy na tym wyniku. Boże, tego nie dodam. Dajesz!
1207 dziwaków.
Tyle ludzi jest na stadionie. Skończ, bo ja to będę musiał wszystko tłumaczyć. Co to za dziki taniec?
Na weselu jesteś.
Weselny, weselny klimat.
Skončilo mistrovství utkání druhé ligy mužů mezi mužstvy HC AZ Havířov a hokejovým klubu Opava SO. Ve třetinách 2-0, 3-0 a 2-1 zvítězili domácí hokejisté.
Co za chuligan? Pokaż tego będziorka.
To nie ja.